Myślę, że turniej Feliksa Stamma można uznać za dobrze obsadzone zawody, bo przyjechała czołówka światowa. Aczkolwiek myślę, że wszystkie zawodniczki nie były przygotowane na 100%, więc na pewno nie można porównać to do Igrzysk Europejskich. Udało mi się wygrać mimo kontuzji nosa.
Igrzyska w Rio właśnie to jest główny cel, do jakich teraz trwają przygotowania. No, najważniejsze zawody, najważniejsza impreza. Ja myślę, że rywalizacja to jest normalna rzecz i nie skupiam się tak na niej, bo jestem pewna siebie i swoich sił. Skupiam się właśnie na tym, by zdobyć kwalifikacje.
Myślę, że najgroźniejsze rywalki to będzie Nicola Adams. Myślę, że może ktoś z Azji, USA. Myślę, że to takie potencjalne rywalki.
Przepustki na Igrzyska Olimpijskie będzie można zdobyć na dwa różne sposoby. Pierwszą eliminacją będą Mistrzostwa Świata w styczniu w Astanie w Kazachstanie. Tam zawodniczki, cztery medalistki z każdej wagi wejdą automatycznie do turnieju olimpijskiego. Następny turniej przełom marca i kwietnia, jeszcze miejsce nie jest ustalone. Będzie to turniej eliminacyjny w Europie, czyli dwie finalistki z każdej wagi dostaną przepustkę na Igrzyska Olimpijskie. Ja marzyłbym o jednej kwalifikacji, a na pewno, ale stać nasze dziewczyny przy dobrym szczęściu, przy dobrym losowaniu, stać nasze dziewczyny na dwie kwalifikacje.